Karnawał to czas na przebieranki, tańce i dobrą zabawę, a mieszkańcy gminy Toszek postanowili to uczcić.
Wszyscy wiemy, że czas życia krótki, więc najpierw napijemy się wódki.
Pogrzebanie basa to wydarzenie, które po raz pierwszy zorganizowano dwudziestego szóstego lutego w Sarnowie na terenie gminy Toszek. Zwyczaj praktykowany jest na Opolszczyźnie i Śląsku, gdzie jest on zwieńczeniem kończącego się karnawału. W jego ramach odbywa się żartobliwie odgrywany kondukt żałobny.
Sprawa polega na tym, że idzie kondukt, bardzo dużo członków orkiestry będzie poprzebieranych, będzie ksiądz, będzie organista, będzie grabarz, będą ministranci, żałobnicy, będzie trumna taka prowizoryczna, w której będzie bas, czyli trąba, no, będą płaczki, będzie wdowa. Jak się wszystko uda, to myślę, że będzie taka całkiem fajna sprawa. Pierwszy raz na naszym terenie.
Pogrzebanie basa zorganizowało sołectwo Sarnowa wraz z orkiestrą dętą w Toszku. Wydarzenie kończy czas karnawału.
Jak będzie już ten jak gdyby pochówek tego basa, czyli tej trąby, to wtedy już cała muzyka, wszystko milknie i od tego czasu następuje już czas postu.
Gmina i miasto Toszek, widząc, co dzieje się u wschodnich sąsiadów, zorganizowała pomoc dla uchodźców z Ukrainy.
Nasza gmina podjęła dwa równoległe działania w obliczu tej tragedii, która spotkała naszych przyjaciół z Ukrainy. Pierwsze działanie to akcja pomocy humanitarnej tam mieszkańcom Olewska, dedykowana właśnie dla naszej gminy partnerskiej.
Mieszkańcy rozpoczęli zbiórkę najpotrzebniejszych darów.
Włączyliśmy się do akcji miasta i zaczęliśmy zbierać wytypowane przez naszych przyjaciół, można powiedzieć, z Olewska, artykuły. Głównie to artykuły spożywcze, opatrunki, lekarstwa, zdaje się, że jeszcze szampony, mydła, te rzeczy, środki higieny osobistej.
No i przerosło to nasze oczekiwania.
Jest tego bardzo dużo, ale dajemy jakoś radę.
Rzeczy suche jak makarony, kasze, ryż, ale też mydła i różne właśnie takie rzeczy potrzebne do higieny.
Każdy postanowił dołożyć swoją cegiełkę, by pomóc.
Narodził się pomysł, aby pozyskać od strony niemieckiej dwieście łóżek polowych, które pozwolą nam tutaj utworzyć takie tymczasowe punkty, w których osoby, które będą przybywać do naszej gminy, będą mogły się przespać. No i w zasadzie w przeciągu czterdziestu ośmiu godzin strona, strona niemiecka zorganizowała transport dwustu łóżek, dodatkowo koce, poduszki. Także myślę, że, że wszystko to, co my aktualnie potrzebujemy. No i, i, i dzisiaj mamy to już na, w naszych magazynach, także, także myślę, że ta współpraca międzynarodowa w, te, w tej trudnej sytuacji jak najbardziej zdała, zdała egzamin.
Gmina partnerska Gemeinde Hohenau podarowała między innymi łóżka polowe czy kołdry. Dary z Niemiec przywieźli honorowi obywatele Toszka Edward Schmidt oraz Johannes Seidel.
Ich konnte zweihundert Betten kaufen.
Mogłem kupić dwieście łóżek, pięćdziesiąt wełnianych kocy, które ofiarowano. Wartość rzeczy wyceniono na dziesięć tysięcy euro.
Wert von circa zehntausend Euro.
sto jeden lat temu odbył się plebiscyt, w którym brali udział jako na, z nadzoru przedstawiciele Międzysojuszniczej Komisji Plebiscytowej z generałem Henri Lerondem na czele. Stacjonowało tutaj ponad tysiąc żołnierzy i chyba ponad siedemset to byli Francuzi.
dwudziestego marca zostały złożone kwiaty przy tablicy upamiętniającej miejsce, gdzie znajdował się polski komisariat plebiscytowy.
Obchodzimy dzisiaj sto pierwszą rocznicę plebiscytu na Górnym Śląsku, kiedy nasi przodkowie wybierali, czy chcą żyć i mieszkać w państwie polskim czy niemieckim.
Każdy dostawał dwie karty, prawda? Jedna właśnie z napisem Deutschland Niemcy, druga Polska Polen i jedną z nich musiał wrzucić do tej urny plebiscytowej. No i oczywiście, jeżeli wrzucił za Polską, no to zabierał wtedy tą swoją kartkę za Niemcami, a jeżeli tutaj mieszkańcy głosowali za Niemcami, prawda, no to wtedy wrzucali za Niemcami, a Polską wyrzucali.